Ten makijaż wykonasz przy użyciu 3 cieni i jednej kredki. Jak go zrobić? Już Ci pokazuję. Zaczynam od matowego, beżowego cienia, który aplikuję na całą powiekę. To zawsze podstawa w moim makijażu oka. Teraz mój ulubiony błysk, czyli cień Moonstone z Mary Kay. Nakładam go na ruchomą powiekę. Głównie koncentruję się na środkowej części. Matowy bakłażan nakładam tylko w zewnętrznym kąciku, a dopiero później będę rozcierać. Tu przyda się taki mniejszy, ale lekko puchaty pędzelek kuleczka. Wcześniej nakładałam, a teraz blenduję, czyli delikatnie mieszam większym pędzelkiem pod górę. Pędzlem pracuję bardzo delikatnie, te cienie naprawdę się cudownie ze sobą łączą. Teraz czas na konturówkę do oka. Najpierw zaczynam robić taką cienką linię wzdłuż linii rzęs i delikatnie, delikatnie ją wyciągam. Oczywiście nie zostawiam tak. Teraz sięgam sobie po pędzelek i tym pędzelkiem kuleczką delikatnie ruchami takimi lewo, prawo, lewo, prawo mieszam. Ta kredka to po prostu marzenie, sama widzisz na filmie, jak się łatwo nią pracuje. Cienkim pędzelkiem delikatnie pod górę już wyciągam sobie wyżej tą jaskółkę, którą wcześniej zaczęłam. I dodając również konturówkę na górnej powiece, mieszam wszystko ładnie ze sobą. Tuszuję rzęsy i mamy to. Jak podoba Ci się ten makijaż? Jeżeli masz pytania dotyczące produktów lub makijażu, napisz do mnie.